Cześć, witajcie z tej strony Olo Szumi, a to kolejny odcinek z Minecraft z modami. Albo na modach. Ej, z modami czy na modach?
Z modami. Albo na...
O. Nie, z, bo już jest Minecraft na modach, a to będzie Minecraft z modami.
Nie wiem.
No, także witajcie w Minecraft z modami.
Dobra, to jest Minecraft z modami.
E, tu zginąłem, tu zginąłem, to trzeba usunąć.
Dokładnie.
E, mój domek e, nic się nie zmienił, bo chcę to zostawić na odcinek. Mm, to jedyne możemy tutaj popsuć ziemię. I w ogóle jeszcze deszcz w ogóle nie padał. I to mnie trochę martwi. Jeszcze na moim serwerze w ogóle nie widziałem deszczu.
W sumie jeszcze serio nie padał. Ty.
Ty, co się dzieje?
Co popsułeś?
Ja nic nie popsułem.
No jasne, jasne.
No, jasne jak słońce. Którego nie ma.
Przecież, przecież mówię, że jasne, co ty chcesz.
O, jest słońce. Dobra. Mhm, mhm.
Przecież mówię, że jasne.
Tak, tak.
No oczywiście, nie słyszałeś? <laughs>
Mhm, mhm, tak, tak.
Moje okna będą takie pięknie krzywe.
Okej. Ty, ty, ty. Zaraz ci pokażę, jaką broń zrobię. Wy możecie jeszcze tego nie widzieć, albo jak widzieliście, to fajnie. Jola chyba już widziała.
Tą fajną taką?
No, patrz. Maczuga, najlepsza na świecie maczuga.
A, to z zębów rekina, no.
Tak, to jest najlepsze. Na dwa hity zabija zwierzę.
No. Ty w ogóle wiecie, co się stało? Wiecie, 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 wiecie?
Nie, nie wiedzą.
Mogę, mogę posadzić zwierzątko moje, Olek.
A, bo ty masz, aha, no tak.
No, mogę teraz zrobić, bo miałam poczekać, aż y, domki będziemy sobie robić. I nadszedł ten czas. W końcu znaleźliśmy miejscówę na domki, więc będę
Wykluj swojego Koko Dragona.
oko dragona. W sensie wykluję moją komodę i wykluję także mojego węża, bo mam też węża, bo zabiłam węża.
Komodę, dokładnie. Kom-
Więc kładę węża, kładę komodo. Gdzie jest to jajko?
Komodo Dragona.
Komodo dragona.
A on musi się wykluć z tego jajka.
No oboje muszą.
Dobra, to niech oni się tam wykluwają, a ja będę robić mój domek.
Mm, tylko mnie nie bij, bo będziesz miała dwa zwierzaczki dość mocne i one będą mnie zabijać. Jak...
Ale one nie działają tak
One działają właśnie.
jak pies.
Ja sobie na prywatnym grałem raz.
Nie.
Mhm. Ja sobie raz na prywatnym grałem.
No.
I ten. Jak miałem właśnie węża, takiego pustynnego.
No.
Węża pustynnego, to, to atakował różne zwierzęta, które mnie biły.
No.
Znaczy, które ja biłem.
O, nice. Nice.
Także please, <laughs> please, nie bij mnie.
<laughs> Jeżeli będzie pięć łapek w górę, to biję Olka.
Nie ma szans na pięć łapek w górę.
No właśnie. Jakby na pewno będą, bo ludzie na pewno chcą cię zabić albo popatrzeć, jak umierasz z rąk mojego węża.
Plosie, nie.
Komodo Dragona, więc y, jeżeli będzie pięć łapek w górę, to zabijamy Olka wężem i tym.
Ale pięć łapek w górę to jest liczba niemożliwa na moim kanale.
Czemu on się wykluł i on nie jest mój?
Co?
Z wężem. Bo Komodo Dragon się...
Wykluł się i nie jest?
No nie jest mój.
O! O! Strzelają!
Skąd?
O, do ciebie! Z tamtego, jezio- z tamtego jeziorka.
Skąd? Wow, widzę.
O kurde! O kurde!
Ale...
Idę ci pomóc.
No, co za...
Idę ci pomóc. Wiesz co, bo on się tobą zajmuje. O nie, teraz mną, teraz mną, teraz mną. No. Gdzie on jest? Moją maczugą. O! Zastrzel go.
Zestrzeliłam.
Dobrze. Dobrze. <laughs> Dobrze.
Dużo ich jest. Ale czemu wąż mi się nie wykluł?
Wąż? A...
Się w ogóle lajko mi znikł. A mój Komodo Dragon wcale nie jest mój, bo ja nawet nie mogę go nazwać.
No to nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Znowu nie wiem.
Ale dlaczego wąż? Dlaczego wąż mi się nie wykluł? Ej, mam nadzieję, że ten Dragon Komodo nie będzie mnie e, atakował.
Myślę, że po uderzeniu będzie.
Ja nie wiem, w sensie no małe nie atakują na razie, w sensie ten mnie na razie nie atakuje, ale czemu on nie jest mój? Miał cię zabić, jak dorośnie. Ale w ogóle najbardziej mnie interesuje, dlaczego on...
A gdzie jest? A pokaż, jaki jest malutki. Gdzie on jest?
No tutaj jest dzidzia moja.
Ale malutki, ale fajny.
Nazwę go Komoda, bo y, jest to Komoda Dragon, więc to jest Komoda.
Czym karmić takie zwierzęta? Spróbujmy mięsem. Ej.
Ale jest w armii, bo on...
Nie, nie można ich nakarmić.
W ogóle pamiętaj, że mamy zrobić portal do akwarium.
Ej, ja już chyba, ja już, ja już chyba wiem, trzeba ich ten. Ej, to pozbieraj te czerwone, ja pozbieram mleczyki.
Dlaczego? A to poczekaj, może najpierw się domkami zajmijmy, co?
Ja, ja akurat... Nie, nie, nie.
Komodo Dragon, nie wyłaź z domu.
O, jest, widzę czerwone kwiatki. Dzień dobry, kicie. Wy mnie... O!
Przecież mówię, że kicie atakują, to co ty... Komoda? Gdzie on polazł? Komoda?
On chce pomóc swoim... <laughs> On chce pomóc tygrysom, oni chcą mnie wszyscy zabić i zamordować i zadźgać i...
Nie, Komoda tak nie jest.
Ta, tak tylko mówisz.
No.
<laughs> Tak tylko mówisz, no.
<laughs> Komoda cię zabije, jeżeli będzie pięć lajków.
Nie! Jeśli, ale ja już chyba wiem, ja już się rozkminiłem, czemu nie możesz go nazwać, bo on, on musi najpierw urosnąć, żebyś mogła go nazwać.
Nie, Komoda? Komoda! No nie, bo normalnie jest tak, że jak on się wykluje, to powinnam go móc nazwać. Komoda, co ty robisz, co? No nie idź do jaskini, bo zabiją cię tam. Wiesz, co właśnie on robi?
Co?
Idzie do jaskini. Chodź, Komoda. No, wypy- wypychasz mnie. Odpychasz mnie. Tak się nie traktuje y, swojej matki, zabiję cię. Nie.
Nie! No nie można tak.
Nie, nie zabiję go. Przecież nie zabiję go. Chodź, Komoda, wracamy do domu. Nie, tam nie.
Nie, jeszcze trochę mleczyków.
Tu jest dom i tu masz przyjść, Komoda.
Dobra, gdzie, gdzie tu jest? Jeszcze jeden mleczyk potrzebuję. O, jest. I ten, no nie, i ten niedźwiedź, który mi przeszkadza, że pójść po mleczyka.
Leczyki. Olek bawi się w Sida.
Nie reklamujemy. Nic nie...
Raz, dwa, trzy, cztery.
Widzowie... Widzowie, nie istnieje taki kanał <laughs> jak Sid. Nie ma takiego kogoś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już pięć kamienia, w sensie ja mam i Komoda, który poszedł gdzieś na spacer. Pewnie już nie wróci.
Hello, darkness, my old friend.
A nie, tu sobie stoi przy domku. Ale co się stało z tym wężem? Bo jak potem on mnie zaatakuje, to będzie kiepsko.
Wężu, czemu się... <gasps> What? What?
Co się stało z tym wężem?
Widzę takiego skorpiono lwa.
To jest Manticora, a jakiego koloru?
Zielonego.
Dawaj, jak ją zabijesz, to będzie jajko.
Ja? Ja?
No. Dobra, to ja pójdę do ciebie i ją razem zabijemy. O, widzę ją, widzę, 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 widzę. Dawaj.
Aha, no Manticore da się oswoić, pamiętam, no. Jak się ją wykluje.
Nie da się jej oswoić, da się ją wykluć. Dobra, dawaj jajko.
Nie wy, nie wyle, nie, jajko nie wyleciało.
Bandyta cię atakuje.
No chyba widzę.
Mój świetny obóz. Ej no.
No kurde! Gdzie na tej wyspie? Naprawdę?
Mam cię, mam cię.
A dlaczego?
Wiesz co, ja ci tu chyba respa ustawię w twoim domku.
Dobra, jeszcze muszę.
Res... Nie, to będzie spawn. S, P, A, N, po, point, Julczyks. Przecież duże J. Julczyks. Spawn point. No jak, dobrze napisałem. S, P, A, W, N, P, O, I, A, point. Dobra, zapomniałem o ty. Point. Okej, ustawiłem ci spawn pointa.
Spoczko, to mogę sobie teraz umrzeć i...
Prawdopodobnie tak. Okej, wzdechnij. O, Sante, Jul.
No dobrze, sprawdźmy to. Akurat i tak płynę. Ej, co jest?
Bóg cię zabił.
Poza świat? Co?
Bóg cię zabił.
Eee...
I co, działa?
Jakby to nie zadziałało. W sensie, no, odrodziłam się gdzieś na środku oceanu.
Aha, bo ci ustawiłem... Aha, dobra. On, on twoją pozycję jakby ten zrobił. Ja muszę podać tutaj swoją. siedem, sześć, pięć.
Aha, jak miło.
sześć, pięć. Ym, osiemdziesiąt i minus cztery.
Ja zabiję rybkę. Bo pójdę pocałować tego szkieleta tam.
Ojoj.
Aha. Ej, bo to ty mi to robisz.
No!
Dobra, idę spać. Ty mnie zabijasz.
No, to ja jestem tym Bogiem.
A gdzie komoda?
Ale nie musisz wyznawać mi wiary.
Aha.
Nie to co Bóg. On każe siebie wyznawać, samego siebie. Jest! Smaż się, <laughs> zombiaku, smaż się. Tu...
Gdzie jest? O, szkielet.
A ty wiesz, że jak, a ty wiesz, że jak stworzymy lodówkę, to będzie można ten?
Siema, szkielecie.
Zamrażać mięso zombiaka i normalnie go jeść? Yy, Fried.
Gdzie jest komoda? To mnie interesuje, bo poszedł kiedyś na spacer i już nie wrócił.
Ej, potrzebna mi skrzynia, piec i siedem bloków żelaza.
Tam jest komoda! Co on tam robi?
Komoda, nie!
Okej, okay, bandyta zniknął.
Dzień dobry, komoda. Pyk! Nie zabijesz komody.
Komoda, co ty tu robisz? Marsz do domu. No tak, tam jest twój dom, tam masz iść. Dalej.
Komoda! No kurde.
Same z nim problemy. Widzisz, widzisz jak nastolatkowie się zachowują?
To jest dopiero <laughs> dziecko.
Tak właśnie się
To jest dopiero dziecko.
z dorosłym człowiekiem. Nie, on się jest dorosłym człowiekiem. O, znalazłam kopalnię może. Ale teraz to ja mam zamiar pójść tylko w jedno miejsce i to nie jesteś ty, kotku. Ja idę sobie po piasek.
Gdzie ty widziałaś kota?
Olek. No, nie takiego kota, tego dużego, te kicie, które bardzo lubisz.
O, no tak, te kicie, które bardzo lubię. <laughs> No tak.
Wiesz co zrobię?
A, kicie mnie, kicia mam...
Bo ja właśnie widzę namiot i zombie villagera. Widzę zombie villagera. Idź, panie.
Ciekawe. Dobra kicia, bo jak...
I niedźwiedzia także widzę.
Ja mam Shark Sword. Ja mam Shark Sword i nie zawaham się go użyć.
Chodź tu, niedźwiedziu, ci szczelę. Jak ja ci szczelę, to się... <gasps> Dwa niedźwiedzie i szkielet! O! Nie wiedziałam, że ich jest tam tak dużo. Nie obraźcie się, że was nie zabiłam. Był przypadek. Miałam was zabić, więc przepraszam, że was nie zabiłam. No dobra. W każdym... Pszczółka! W każdym razie to znalazłam kolejnego kotka. Olek, znalazłam twojego przyjaciela.
Co? No idź z tym! Ja tego tutaj nie chcę.
Dobra.
Ani widzieć, ani nic.
Ale ja przecież ci tego nie przynoszę. Ja ci tego nie przynoszę, spokojnie. Komoda! Czemu, czemu ty nie, nie uderzyłam cię?
Chodź, chodź, chodź na wielką chwilę, chodź chwilę, na wielką chwilę, chodź, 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 na wielką, wielką chwilę, na taką wielką, wielką chwilę.
Przepraszam, nie obrażaj się.
Chodź, widzisz tego diaksa? Chodź, chodź, chodź.
Na jaką chwilę? A, dobra, to... Tak, tak, widzę diaksa, czekaj.
Cho, niechaj tutaj wstąpi wielki anioł, który otworzy nam portal do wiecznego, kurczę, lasu.
Bo ja muszę... Dawaj.
Jep. Au, dostałem piorunem po twarzy.
No ja też. Fajnie, mamy portal do Twilight Forest. For, for...
Mamy prawie skończone domki. Dobra, mamy ledwo zaczęte domki.
Guten Morgen.
<laughs> A to jest mała różnica, więc...
Dźwięki jak z Netheru, o dziwo.
Dobra, więc tak. Ja się...
Zabiję cię, kocie.
Idziesz ze mną do domu, komoda.
Wow!
Nie wiem, czy tego chcesz, czy nie chcesz. No, gdzie do wody? Gdzie do wody? Co ty robisz w ogóle? Czemu ty się ślizgasz na brzuchu? Dobra, komoda, wracamy do... Au! Komoda! Co ty robisz? On mnie atakuje.
Straszne.
Co bunt! Komoda, co ty robisz? Buntujesz się? Buntujesz się, tak? To nie dostaniesz żarcia przez tydzień. Tak? Taki jesteś zły? Jeszcze idziesz do mnie? No idziesz do mnie, idziesz. No, ja cię zabiję zaraz.
Nie, no proszę, to tak nie fajne.
No, on mnie zabija, no nie widziasz tego?
Nie, nie widzę akurat.
No cóż.
Ale to jest biedne stworzenie, które po prostu cię nie lubi.
Który ma bunt!
To jest biedne stworzenie, które cię po prostu nie...
Zabity.
No kurde. Widzicie? Widzicie? Taka jest właśnie Jula. Właśnie taka.
Nieprawda, powieszę sobie go.
<laughs> Jeśli, jeśli, jeśli coś jej się nie podoba, masz killa już po tobie.
Co to jest? W sensie...
W sensie, to prawda.
Nie, nieprawda, co ty chcesz.
No właśnie nic, nie można z tobą <laughs> zadzierać.
Ale gdzie jest mój węż? On miał być wykluty, a go nie ma.
Hello, darkness.
No dokładnie. Dobra, wstawiam moje bardzo krzywe okna. I buduję dalej. Olek, potrzebujesz okna, bo ja będę miała trochę okien.
Nie, nie potrzebuję.
Nie potrzebujesz okien?
No.
Jesteś pewny tego, co powiedziałeś?
Yes.
<laughs> Na pewno nie jesteś pewny.
Yes, I do. Na pewno jestem pewny. Jestem tak pewny, że normalnie pewny jestem.
Wow. To chyba naprawdę jesteś pewny.
Na pewno. Na pewno jestem pewny, na pewno, na pewno.
No dobrze. Załóżmy, że ci wierzę. A teraz idę kopać, gdyż ponieważ potrzebuję... Nie no, czego ja potrzebuję? Niczego, muszę skończyć kilof po prostu.
No nie no, myślałem, że sobie większy plecak stworzę.
Jak się nazywał plecak? Tu, tu, tu.
Backpack.
Backpack to już ja, ja mam, ale powiększona wersja backpacka.
Big backpack.
Nie, tak się to nie nazywało, jakoś inaczej.
Big backpack, przecież mówię.
Inaczej.
Na pewno nie inaczej.
Na pewno inaczej. Jestem pewien na sto procent.
Big backpack.
Na sto procent jestem pewien.
Jasne. Dobra, ja idę rąbać drzewo.
Idź rąbać drzewo. Rąbnij, rąbnij drewniaka.
No, idę. Ale zanim to pójdę zrobić, to zrobię sobie jeszcze jednego piecyka. A nie, nie mogę, bo mi kobla brakuje. To zaraz sobie zrobię jeszcze jednego piecyka. Jesteśmy w górach, tu jest bardzo dużo kobla.
No właśnie dziwnie mało.
<clears throat>
<laughs>
Jesteś pewien?
Tak. <laughs>
Tak, no spójrz pod siebie.
Wow, kamień! Gdzie cobblestone?
Aha, dobra, rozumiem już.
<laughs> Oszukałaś mnie.
Nie, nie oszukałam się. Tylko... Em, no, tylko.
Ty nie rozumiesz.
Dokładnie.
Po prostu, po prostu twój mózg tego nie przyswaja.
No. Widzę, że się rozumiemy.
Mojego mózgu nie rozumiesz. Trzeba kończyć już ten odcinek. Włamuję się do domu, przechodzę po craftingu, wychodzę przez mur i wchodzę do Twilight Forest.
No.
<laughs>
Dawaj, na trzy robimy skok życia.
Trzy! <laughs> Trzy!
Okej, coś mi się zlagowało i pływam sobie właśnie w portalu jak w basenie. Jak miło.
Trzy! Raz, dwa, trzy.
No w sensie ja tak...
O!
Ale lagi mam, matko.
Ło!
Ej, bo tu będą te fajne plany.
Sarenko!
Sorry! Dobra, trzeba zrobić...
Sarenka. Yy, kolejne sarenki. Mhm, mhm.
Bo ogółem to musimy zrobić takie coś, żeby być tu bezpieczni.
O, ogółem to ja zaraz zetnę to wielkie drzewo. <laughs>
Nie, ale dzikie, dziki, w ogóle wild boar to jest takie brzydkie.
O nie, zniszczyłem grzybka. Nie. Portal się, portal się zaraz zamknie.
Nie, jak mogłeś? Jak mogłeś?
Nie mogę niszczyć przedmiotów.
Serio?
Mogę, mam lagi po prostu.
To.
Nie mogę położyć grzyba, nie, to już koniec świata.
Ty, patrzaj to! To są jelonie!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tam jesteś, dobry. No wiem, że jelonie ty.
Jelonie!
Jelonie, o mój Boże.
A tam są barany.
A tu są...
Olek, twoje stado.
Niebieska owca!
A nie, to Big Horn Sheep. Dzień dobry, niebieski. Niebieski, ała! Coś mnie... O kurde, brakuje mi wody! Brakuje mi... Nie mogę umrzeć w tym wymiarze. Gdzie jest portal? Gdzie jest portal? Tam jest portal, szybko!
Ej, właśnie, trzeba było go oznaczyć.
Aaaa. Ja muszę wrócić do normalnego wymiaru i wszystkie przedmioty znikną. O, i ej! Ej, napełniło... Napełniło mi się pragnienie. No to już nie musiałem pić.
Co?
No napełniło mi się pragnienie.
Ej, ty mi też!
Ale jaja.
No. Ale mam laga.
No jak, jak ja wchodzę do pieca, to mam takie lagi.
A ja mam laga teraz. Wszędzie jest niebiesko. Trzeba oznaczyć, gdzie jest portal, gdzie jest domek nasz. I w ogóle gdzie jest wszystko.
Ej, mam osiem, mam, mam osiem, mam osiemnaście filtrów i faktycznie trzeba kończyć.
Ma być koniec odcinka.
Tak po prostu z budy nara.
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu barrio. Ese new rola cero rock, back frente.